Silent night, holy night.
Hej, cześć, witajcie. Mam dzisiaj dla Was znowu kalendarze. Dzisiaj już mamy osiemnasty. Ja nie mogę, już tylko sześć dni zostało. O, tego jeszcze nie było. Nie będę wypowiadać, bo sobie połamię język, ale tu Wam pokażę. Także to dzisiaj było. W Milce tutaj mamy. Tu mamy Milkę i mamy bucika. Odkładamy w końcu złożone łóżko. Łóżko jest też z Allegro, ale nie jest zbyt super. Zwłaszcza tu czarne cały czas mi obłazi. Yy, osiemnasty tu. Już chciałam siedemnasty otworzyć. Zobaczymy, co tu się dzisiaj kryje. Czarna kredka. Zaraz zobaczymy. Hmm, hmm, hmm. Halo, ostrość. Nie chcę na bałwanka. No ale dobra. Czy coś jest napisane? Nie, tylko że po prostu jest to czarna kredka. Aha. Nie wiem, czy to wy to widzicie, ale to się ułamało. Tu może wam pokażę. Ułamane. Tu zostało. No dobra, zatemperuję sobie. Black tylko po prostu jest napisane. Dobra, zaraz się nią zajmę. W ogóle dzisiaj jest pięknie i jest siedem stopni, także i ślicznie przeciągałem nam gaz ziemny. A jestem ja tu. Jest już szósty dzień. Potem wam pokażę paletki, jak tata pojedzie po mamę. Będę miała wtedy więcej czasu. Także okej. Dziewiętnastka będzie jutro tutaj. I dla kitków na samym... A nie, <laughs> widzicie, już bym chciała pogonić. Poczekajcie, otworzę i zaraz wam pokażę. <laughs> Fajne otwarcie, nie? O, i dzisiaj mamy te z białym czymś. Także potem dam moim kotkom. I potem też zacznę montować, bo mi laptop wczoraj padł, także no. No i tam ta kredka, muszę ją naostrzyć. Więc no, a jeszcze wam pokażę, że pozbywam się Mojego kochanego rozświetlacza, no bo już jest to opakowanie, już jest, wiecie, takie nie bardzo. Tą paletkę też już bardzo rzadko używam, po prostu postaram się te stare rzeczy dać mojej kuzynce, bo no to zabawy po prostu, tak? Nie chcę ich wyrzucać, a już się też nie nadają ani komuś do oddania, ani nic. Tak samo ta paleta pierwsza moja z Revolution, no i tu jest tutaj ta nowa dla cioci. Nie wiem, czy post- O, widzicie? To jest ta nowa paleta Orange dla mojej cioci, tu już dodałam jej pacynkę. Także no. Fajnie, że mi się pod tego, więc mogę taki prezent zrobić mojej chrzestnej. Więc no, dobra. To na tyle tego wszystkiego. Odezwę się do Was później. Dzisiaj mój tata gotuje, a ja sprzątam. I tak, y, zamieniłyśmy się, zamieniłyśmy się z mamą telefonami, bo nie pamiętam, czy mówiłam. Więc ja mam y, nowego Samsunga, a moja mama wzięła moją Nokię E chyba jeden. Ale spoko, uważam, że jak na razie ta komórka jest spoko. I tamta moja Nokia też była spoko, bo mamy Samsung, wcześniejszy był pięć lat i już była masakryczna jakość. Ale jestem już szczerze zadowolona, bo posprzątałam. No tu nie, no bo kable są i yy, cały czas montuję. Ale chociaż jest ciepło i jest ładnie, ale wolałabym aczkolwiek śnieżek. No bo skoro jest ten grudzień, to żeby był śnieg. Cześć. Ja sobie tutaj siedzę u rodziców w pokoju, oglądam sobie T V, sprzątałam cały domek, potem wam pokażę te paletki. Ja nie wyglądam zbyt dobrze, ale dzisiaj sobie zrobię maseczkę. Każdy z nas ma trądzik, czy nawet blizny potrądzikowe. Muszę umyć włosy, dlatego wam pokazuję tylko do czoła. Muszę dzisiaj umyć włosy, jutro idę na paznokcie gdzie indziej niż zawsze chodziłam, bo już tak wiem, ja też nie mogę patrzeć na mój odrost. Chyba zrobię sobie frenczyka, bo tak mi jakoś się zamarzyło. Tylko że na przykład zielone końce czy coś takiego. Nie, będziemy myśleć już jutro. Prawdopodobnie pojadę też z tatą zawieźć babci zupkę, bo dzisiaj gotował gulasz. Gulaszową bardziej. No i co? Może pójdziemy do Jagiellończyków u nas i zobaczymy, czy będzie jakaś choinka. I tutaj mamy w Blachowni mamy taką hurtownię, więc tam też sobie zobaczymy, jeżeli nie będzie. No i muszę sobie kupić szkiełko do tego telefonu nowego, bo boję się, że upuszczę. I co, to tyle. W piątek luźny dzień, bo będę miała pewnie miesiączkę. E, dlatego no luźny dzień. W sobotę to już pomału zaczynają się przygotowania, w niedzielę do kościółka, bo wiadomo, że tą chrzestną mam być, to chcę się pojawić w kościele. E, no co, dwudziestego trzeciego na maksa ogień, dwudziestego czwartego planujemy jechać jeszcze na cmentarz do naszych bliskich zmarłych, bo zawsze co roku jeździmy, przynajmniej staramy się. No i dwudziestego piątego o jedenastej chyba trzydzieści na sumie u nas y, będzie Jeszcze z Piotrkiem. I oczywiście będę y, robiła y, zdjęcia moją lustrzanką, a mama sądzę, że będzie nagrywała tym telefonem, bo ma bardzo dobrą jakość. Żeby coś miał jakąś fajną pamiątkę, tak? I my również, żebyśmy mieli fajną pamiątkę, a tam w tych książeczkach, co daję, pokażę Wam później. Muszę tam, znaczy muszę, tam fajnie by było zdjęcie, bo tam jest podpisane, bo tam jest podpisane, że na przykład zdjęcie z rodzicami, z dziadkami, z rodzicami chrzestnymi, więc fajnie by było coś takiego uzupełnić. Także dobrze, lecę. Potem wam pokażę tą zupkę, jak ona wygląda. No i te paletki wam obiecałam, że pokażę, to pokażę. Ok, przychodzę do Was z tym pokazaniem paletek, bo Wam wczoraj nie pokazałam. Ustawiłam sobie dzisiaj na statywie komórkę. Zobaczymy, ile mi to zejdzie i jak coś, to będę przerywała w trakcie. Także lecimy z y, pierwszą czekoladką o nazwie Milk Chocolate z I Heart Revolution, tak mi się wydaje. I tu mamy taki y, puder, <laughs> moją grzywkę, puder i bronzer. Ja ich jeszcze nie dotykałam, ale może Wam y, pokażę. O, i tak się oto prezentuje. Może przejdę trochę bardziej do światełka. O, tutaj. No i dobra, także y, tak się prezentuje ta pierwsza paletka. Y, druga paletka ma piękne opakowanie, bardzo mi się podoba. I to jest Golden Elixir. I tu mamy y, paletę highlighterów. Dobra, bo tata dzwonił. Także tak się błyszczy ten jaśniejszy i ten y, różowawy. Także bardzo też fajne. Y, tu Wam pokażę trzy błyszczyki. Y, pierwszy to jest y, marshmallow. Moja mama akurat go y, sobie wzięła do użytku. Znaczy do użytku, no do testowania. Y, drugi mamy toffee i powiem Wam, że faktycznie to pachnie toffee i to jest mm, piękne. I tutaj mamy raspberry. Także naprawdę piękne, no i błyszczyki, błyszczyki w tym okresie bardzo lubię. E, Tu mamy pierwszą paletkę. Tych swatchy nie będę robiła, no bo tamte były malutkie, a ja nie będę się cała wymazywać, zresztą pełno jest swatchy tych paletek na YouTube. I ta jest o nazwie Mint. I już Wam tutaj pokazuję. Tu, był, tu była oczywiście pacynka, ale ją wyciągłam. Bardzo mi się podoba ten zielony w tej paletce. I powiem Wam szczerze, to są takie bardziej neutralne i takie błyszczące. Moja mama stwierdziła, że to jest paleta właśnie na jesień. Także w tej palecie najbardziej z tego, co tak widzę, to ten mi się podoba, ten i ten.
Ta też jest bardzo fajna, ale tak ten mi najbardziej wpadł w oko w tej palecie. Także to jest pierwsza. Yy, tutaj tą żółtą o nazwie White Chocolate już miałam. Znaczy to jest biała, żółta. Dla mnie to jest po prostu żółty, w kamerze wygląda, jakby był białawy. Yy, także ją miałam już bardzo dawno temu i ona jest po prostu świetna. Po prostu kolory są bardzo neutralne. No i tutaj mi się mm, posypał jeden cień. Postaram się Wam to tak o, pokazać. Yy, podejrzewam, że tutaj jest zmieniony cień, bo był wcześniej taki, nie jak to nazwać, nawet nie burgund, coś takiego. No może jeden jest zmieniony, albo i nie. Tak mi się może wydawać, bo już dawno ją miałam. Także paleta bardzo neutralna, bardzo fajna, można y, makijaże nią robić, także z tego się bardzo cieszę. Y, tutaj mamy, dobra, potem przejdę. Tu mamy tą paletkę Orange. Y, ja jeszcze mam ze starego opakowanka, bo to wszystko teraz inaczej wygląda, ale tamtą, tak jak mówiłam, oddaję mojej cioci. No ale jak widać, użytkowanie jest bardzo fajne, są tu róże, również pomarańcze, brązy też są bardzo fajne, więc ogólnie bardzo fajna jest ta paletka. Szczerze najmniej chyba ta mi przypadła do gustu, ale oczywiście wszystko będzie testowane. No i tutaj ta, w którym opakowanie przychodzi, to taka fioletowo-brązowa, yy, owocowo-orzechowa w wolnym tłumaczeniu. I tutaj już nie ma tej pacynki nieszczęsnej, ale są też bardzo piękne cienie. Bardzo mi się podoba ten zielony, ten fioletowy też mi się bardzo podoba, również ten, ten, tutaj plum, tutaj ten też, nad tym taki brokatowy, on jest fioletowy. No i bardzo fajnie, że też w każdej palecie są zazwyczaj takie neutralne cienie, czy taki jasny, coś do przyciemnienia, załamania powieki. Także ta mi się paleta też bardzo podoba. No i tutaj jeszcze dwie paletki zostały. Ta, jejku, wiecie jak ona mi się podoba. Cookie and Cream. Cookies and Cream. Ona się mi się tak strasznie podoba. Tak mi się podobają te cienie. Tu mama już zaczęła używać. Y, oczywiście ten bardzo mi się podoba. Tak samo ten liliowy, ten ciemny, tutaj ten y, bake też jest piękny, taki niebieski z drobinami. Ten srebrny. Także no ta mi się najbardziej tak wizualnie podoba. Jest naprawdę piękna. Także no, i jeszcze jedna paletka została. <clears throat> Ona jest z różami i bronzerami, tak podejrzewam po prostu. I ona jest y, marshmallow. Tu piszę tylko same są y, róże, ale wiecie co? Y, dla mnie to by mogło być jaki tako bronzero róż, to na pewno róż, no bez dwóch zdań.
To by mogło być jako bronzer, tak samo ten. No i tutaj też jest róż, prawda? No także mówię, no te, ten opcjonalnie jako róż bronzer, a te jako bym bronzer, ten do y, przyciemniania, a ten do konturowania na ścisłość, ale pięknie naprawdę pachną. Y, ta ma podobno pachnieć y, tymi, no, piankami. Tu miałam ubrudzone, bo ta moja kredka z Golden Rose y, musiałam wsadzić do lodówki. Jaka go, z Golden Rose? Revolution. <laughs> No, także tak to wygląda. Jeszcze Wam pokażę pędzle. Y, tak wyglądają pędzelki. Są w takim ombre. I tutaj mamy tak, trzy do oczu. Mamy tutaj y, ścięty, taki jajeczkowaty i taki puszysty, ale płaściejszy. I powiem Wam tak, y, trochę z nich zaczyna wychodzić włosie i patrzcie to. Y, także <laughs> muszę sobie to skleić, no bo nie chcę, żeby podczas makijażu mi to wypadło, tak? Także na pewno tego pędzla na sto procent będę używać, bo jest bardzo fajny. I tutaj mamy cztery do buzi. Tu mamy jeden taki bardzo szeroki, do, do pudru, do omiatania na przykład. Tego sądzę, że można do konturowania, ale widzicie, jak włosie wychodzi i odstaje. Ale ogólnie wizualnie są bardzo fajne. Tutaj nawet do rozświetlacza, czy puder pod oczy. Ja mówię, różne są zastosowania, ja tam nie jestem jakąś guru makijażową, więc z tego co z Instagrama czy z YouTube'a się dowiem, no tutaj do różu, do rozświetlacza, do bronzera. Ja uważam, że kupić można, a jak kto używać będzie, jak kto chce, tak niech używa, po prostu będzie bardziej po polsku, bo zauważyłam, że zaczynam gadać tak troszeczkę bez sensu i wymijam, wymijam moje myśli, zanim cokolwiek powiem. Także tak, bardzo fajne są te pędzle, mówię, tylko włosie wychodzi, muszę sobie tego jednego od razu skleić klejem, resztę będziemy testować. No i tak samo paletki, mówię, jak na razie ta jest u mnie na pierwszym miejscu, zobaczymy jak będzie dalej. Potem niech będzie ta, ta, ale najpierw jest ta, no i potem ta miętowa, tutaj są do konturowania, błyszczyki i tutaj są te różo, bronzery jak dla mnie. Także ta jest najbardziej bliska mojemu sercu, a ta najdalej, ale i tak ją oczywiście wykorzystam. Patrzcie, była wojna, <laughs> musiałam im troszkę rozdzielić to, ale smakuje im to, prawda? Loliś? Cześć, cześć, Maniu, jedz sobie, jedz. Jedz, bo ci mama wszystko zje. Dobrze, także jedzcie sobie, jeszcze naszykuję jedzonko do pojemniczka.
Witam wszystkich. Dzisiaj jest czwartek, jest dokładnie dziewiętnasty.
Grudnia, także święta już coraz bliżej. Powiem Wam tak, wzięłam, wypróbowałam dzisiaj też ten Pauliny cień z tej paletki, co dostała od chłopaka, to z tej biało-czarnej, taki srebrny. Powiem Wam, że jestem dosyć, powiem, pod wrażeniem, zadowolona. Wczoraj zrobiłam sobie jednym y, cieniem z tej paletki makijaż i fajnie się trzymał. Y, A dzisiaj następnym, także jeszcze chwila i też szykuję się, wychodzę do pracy. Nie wiem, czy w pracy dzisiaj coś Wam nagram, bo w każdym bądź razie już byliście ze mną w mojej pracy, wiecie, jak to wszystko wygląda. Dlatego ja jeszcze tylko malutkie poprawki, perfumki, błyszczyk na usta. Też wzięłam sobie ten od Paulinki z tego Revolution. I, i, i tak, i, i szykuję się pomalutku. Zbieram się, bo nie mam już zbyt dużo czasu, żeby z wami porozmawiać. No, czyli szykuję się i uciekam. Tak wygląda ten błyszczyk na ustach. Jeszcze perfumki. Już rozbiorę. Jeszcze tylko tak, ubranka zewnętrzna i uciekam. Czyli widzimy się i słyszymy się.
Hej, witajcie. E, otworzę dzisiaj kalendarze. W sumie tak jak zawsze. Zaczynam od tego, przynajmniej staram się. E, mam dziewiętnastkę tutaj. I mamy znowu Dove karmelowego. Zostawię go tutaj. Bo dzisiaj mam dość sporo rzeczy do zrobienia, także muszę się ogarnąć jak najszybciej. Po dziewiątej czterdzieści już wyjeżdżam na pazurki. E, dzisiaj mamy sanie. Bardzo fajnie. E, w Revolution mamy tutaj dziewiętnasteczkę. Mhm.
Oj, że mi się oderwało. Y, tu jest coś świecącego, więc podejrzewam, że jakiś płynny y, ten rozświetlacz. Mm, czy to się pokaże? Chyba się nie pokaże. Tu jest napisane liquid highlighter. O, może tu będzie lepiej. Że ma takie oto drobinki. Pięknie wygląda, może go dzisiaj użyję. I zobaczymy, co tam koty dzisiaj będą jeść. Wiecie co? <laughs> Tak się włamię do tego. Klej mają bardzo dobry, że się jeszcze ciągnie. Ale takie dzisiaj znowu Maciu panikietę. Dobra. Filmik się przesyła. Ja wam pokażę jeszcze szybko, co jest na dworze. A na dworze jest to. Nie widać moich sąsiadów. Jest taka mgła. No bardzo brzydko. A ja wam pokażę. Dzisiaj będę miała taki ten sweterek z chyba Kika. I pod spodem tą fajną bluzeczkę z moim pieskiem. No i jeszcze jakieś do tego dżinsy czy coś. Dobra. To ja lecę. Może tu później <laughs> ogarnę, jak już wrócę z paznokci z miasta, ale zobaczymy. Hej, dawno się do was nie odzywałam. Zobaczcie, mam takie paznokcie. To jest zielone ogólnie. No w tym świetle widać, że jest czarne i złote są kwadraciki. Tu mam moją koleżankę choinkę. Jeszcze tam dokupiłam zestaw, bo po prostu nie miałam gwiazdy. No i papier. I mamie kupiłam zaparzacz do herbaty i kawy. Mam nadzieję, że się ucieszy. Z tym ja teraz pod przychodnią tata poszedł mi kupić leki, bo jutro ciężki okres dla mnie, bo miesiączka. Trochę widać, taki ciemniejszy jest. Także no jedziemy zjeść, już jest prawie trzynasta i jadę coś zjeść, bo nie jadłam od ósmej. Bo mam tych paznokci, byśmy babcię zawieźć do szpitala. Jest okej, spokojnie. Yy, więc no, czekam na tatę, wrócimy do domu. Pokażę ten zaparzacz, pomogę zacznę ubierać tą choinkę, bo ona jest na pniu. Może z metr ma, metr dwadzieścia. Nie, nie znam się na tych rzeczach, także no, czekam pod przychodnią na tatę. Jedziemy do domu, trochę pozałatwialiśmy sprawy, najbardziej się cieszę z tego. Z tych paznokci są piękne, ten zielony jest piękny, tak samo kształt. Mój ukochany. Także dobra. Czekam i potem będę jeszcze pakować dla Piotrka prezenty na chrzest. Dobra. Gadam już minutę, więc lecimy. No i kupiłam sobie nowe y, szkiełko, ale już zdążyłam to szkiełko rozwalić. Pękło mi po prostu. Ale nie na komórce, tylko jak zakładałam. No i mam nowego case'a z tą klapą taką, żeby e, nic mi się nie stało. No i tyle. I zaraz jedziemy.
Dobra, chciałam wam pokazać choineczkę. Tak wygląda ta gwiazda. Trochę jest krzywo, ale tak po prostu założyłam. Nie mam lampek, bo są wszystkie za duże. I na takim fajnym pieńku. Tam jest Maniu. E, tutaj jest ten komplecik, ale jego chyba nie będę używała. Może jakiś, wiesz, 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 no. E, tutaj taki jakiś szal jest, tu są jakieś korale, no to może to wykorzystam. Bo to mam po prostu szklane, a że jest to wysoko, to mogę sobie na to pozwolić takie. Tu mam złote i tu mam te białe, co są yy, u rodziców. O, także tak to wygląda. Tu jest Maniek, na razie niezainteresowany. Ja muszę tu to, yy, w ogóle to pudło muszę wyrzucić albo włożyć do naszego garażu. Tu w ogóle muszę wziąć yy, przeduszkę, bo mam na takie trzy wejścia i muszę tam to wsadzić. Yy, także no będzie ciekawie. Jeszcze muszę właśnie jechać po lampeczki tutaj na tą choinkę, no bo chciałam właśnie też, żeby była utrzymana w klimatyce jak tamta u rodziców. No, tylko że ta jest po prostu na pieńku. Wiem, że to może denerwować kogoś, ale przynajmniej Maniek jest zajęty nakrętką, a nie choinką. Także fajna jest ta choineczka. No ale mówię, po prostu trzeba jeszcze dokupić. Wiem, tak jest bałagan, bo idą święta. Tu wam może pokażę. O, widzicie, to jest taka butelkowa, bardzo ciemna zieleń i brokacik. Z Semilaka jest brokacik, a ten lakier jest chyba z, z kolekcji Natalii Siwiec, tak jak widziałam. Dzisiaj byłam u innej dziewczyny, ale bardzo fajnie robi. U mnie na tak zwanej wsi. Yy, więc dobra. Lecę. A, i papier wam jeszcze pokażę. Yy, do owijania prezentów dla małego. To wam yy, potem pokażę, co ma kupione. Także taki fajniusi. I pokażę wam jeszcze zaparzacz. Yy, wstawiłam pranie, bo dziadek tam ma właśnie jakieś nakrycia, pościele do prania. To mu wstawiłam. No i tak wygląda zaparzacz. Potem wam z mamą pokażemy dokładniej. O. Patrzcie, ktoś się zmęczył świętami i przygotowaniami. Jego tak tu miziam. Tak pomalutku, widzicie. Prezent rozwalony. Dałam mu jeden taki niby do zabawy, ale się tym nie interesuje. No i leży sobie pośród mojej skarpety świątecznej wieszaka i <laughs> dołu od piżam. No, a my jeszcze chwilę i potem mamę pojedziemy i te lampki dokupić, bo no nie ma ich, nie ma.
Złote Przeboje.
Czekamy na Marzenkę.
No a dzisiaj chcemy też zrobić inny prezent. Bilety na koncert Andrei Bocellego dla dzieci z ośrodka w podwarszawskich Laskach są już w
Jest Leszek. Jest dobrze.
O, jest zabawa.
drodze. Tego popołudnia będziemy się łączyć z naszym specjalnym wysłannikiem, a to już cudowny, cudowny roan z dzwoneczkami.
O, patrzcie, idzie Marzena. I ludzie.
Ten zimowy czas w Radiu Złote Przeboje.
Marzenka, nagrywam cię. Przywitaj się.
Witam się.
No i ja myślę, że więcej bym,
Zobaczcie, znowu jemy pizzę Giuseppe, cztery sery.
nic bym tutaj już nie dokładała.
A tu mamy drugą choineczkę. Lampeczki mamy LEDowe. Są takie ten, koraliczki jeszcze dojdą. I tego, no, sopelki. Marzenka tu jeszcze nakłada. No i tutaj na takim pieńku.